Siemano, z tej strony Piotrek i dzisiaj jest materiał na temat: jeśli będzie noc, to film się kończy. Tak, właśnie o to chodzi. Jeśli będzie noc, to film się kończy, tworzymy świat, szybko noc i zrobimy sobie tak, że mamy jak najszybciej zrobić, jak najwięcej zrobić. To jest ten czas. I ustawimy sobie time set 0. Musimy zrobić dom zbudować w sumie i to tyle będzie. I będzie ok, fajnie, super właśnie będzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Generowanie świata. Widzimy się, jak się świat zgeneruje. Dobra, jesteśmy, świat się już zgenerował. I właśnie tworzymy sobie time set 0. I mam teraz czas na to, żeby jak najwięcej zrobić. Po to zrobiłem sobie tą skrzynkę, żeby właśnie zacząć. Jak najwięcej zrobić, musimy domek sobie stworzyć. Przede wszystkim. Jest to rzecz pierwszorzędna. I właśnie, jeżeli macie jakieś pomysły inne na ten materiał, na materiały, jeśli coś, no to właśnie piszcie mi w komentarze, wiecie, o co chodzi. Mam zamiar stworzyć właśnie taką serię. Serię, już to jest seria. Filmy się pojawiać będą co drugi dzień. Jest to potwierdzone. Mam tam parę pomysłów, które wykorzystam i resztę wy będziecie mi po prostu podsyłać. Jest to dość normalne właśnie i mam też drugi pomysł, kiedy muszę mówić cały film i nie mogę przestać gadać, mogę oddychać i takie rzeczy, ale muszę cały czas ciągle gadać i mogą być po prostu jakieś głupie rzeczy wyjść z tego, to też jest w sumie okej. Tego nie chcę może, ale idziemy tutaj, zebraliśmy drewno. Jakiś super domek musimy zbudować. Kiedy będzie noc, właśnie film się kończy. I szukamy teraz szybko miejsca, jakiegoś kamienia. Mamy kamień, mamy cobblestone, epoka kamienia, wszystko ok. Fast robimy to. Wygrywamy, zombiak. Wypierdzielaj. Szybko wychodzimy. Bijemy go. O kurna, zaraz zginę. Nie przeszkadzaj mi. Mołdo. Oj, zrobiliśmy achievement. Myśmy zrobili kończyć film, kiedy kończę Minecraft, ale to jest niemożliwe. Nie ma opcji, żebym po prostu skończył to. Szybko się węgiel wykopię. Patrzę się pół okiem, czy ktoś tam nie leci. Mam nadzieję, że nikt nie leci. Zrobimy też taki challenge, że choćby następny film, że jeżeli będę expa, to film się kończy. I teoretycznie włączę sobie też randomową skrzynkę. Ale fajne tutaj jest miejsce. Żeby po prostu jak szybko skończyć. Albo jakiś kolejny materiał będzie, ale to już zobaczycie pewnie na następnym odcinku. Bo to będzie dość Tutaj zrobimy domek, szybko budujemy. To będzie dość taki odcinek, który będzie jeden nagrywany po drugim, więc o, jest po prostu moc, jest power. You know what I mean. Robimy, robimy. Bo też właśnie miałem inny pomysł na ten film, zobaczymy, jak to będzie. A co mam tu jeszcze mówić? No nie wiem, budujemy szybko domek, niszczymy tutaj, niszczymy <clears throat> sadzonki, trawę. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Dzisiaj nie jesz ty. <laughs> Wiecie, o co chodzi. <laughs> Pozytywna energia musi być. Ja niestety mam taką, bądź nie mam. A nie jest to też do końca moja wina, po prostu jestem dzisiaj chory. Chory jestem, no wiecie, problemy techniczne, wiecie, o co chodzi zresztą. Ale trzeba po prostu się cieszyć życiem, mi się zdaje. I to jest właśnie ważne, żeby ciągle mówić i nie zanudzać. Nie wiem, czy zanudzam, czy nie, mam nadzieję, że nie. Jeżeli tak, no to trudno. O, konie mamy. Chyba powoli noc robi. Naszym wyzwaniem dzisiaj będzie po prostu zbudowanie fast domu. Robienie wszystko tak, aby to miało ręce i nogi. Dobra, szybko przepalamy piecyk. Stawiamy go tutaj. Wrzucamy dwa węgle. Tutaj stawiamy tak, okienka chcemy zrobić. O kurna, chyba już noc powoli się robi. To trzeba zrobić drzwi. Nikt nam tu nie wszedł oczywiście. Skrzynkę postawić. Cobblestone postawić. Dobra, fast. Łopatka. Dobrze, że wziąłem sobie właśnie tą randomową skrzynkę, to mi trochę jedzonka da. Nie, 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 nie. Nie wiem, która godzina jest. Zegar. Dobra, nie obchodzi nas zegar. Szybko robimy fast. Zobaczymy, co z tego będzie. Ile zdamy w ogóle radę wybudować. To też jest mega ważne. Dobra. To sobie tak, tu zniszczę. Dawaj, fast, fast, siekierka, łopatka, kamienka. Jak to się nazywasz? Tu postawię. O kurna, laga dostałem na survivalu, <laughs> nieźle. Tutaj tak. Dobra. I teraz musimy, dobra, robimy tak, bo to będzie bardziej chyba, kurwa. Przepraszam, kurde. Co zrobiłem? Jestem czubem. Robimy to szybko, fast. Zrobiłem, przypadkowo postawiłem. Szkoda gadać.
Dobra, tu drewno spadło, nie spadnie nam. Mam nadzieję, że szybko to wykopiemy i lecimy do następnych wyzwań. Jeżeli da się nam uda, to nam się uda domek postawić, no to teraz będzie po prostu choćby, nie wiem, jakieś żelazo zdobyć, jak damy radę, jak nie damy, no to trudno. Fast, fast, okej. Musi się przepalać, szkoda węgla. Tutaj schowamy to. Robimy chyba z tego. Pierdzielę. Dawaj, niszcie, niszcie, co tak długo się niszczysz? Raz, dwa, trzy, cztery, dobra, patrzcie, robimy domek. Wyzwanie będzie zakończone. Wyzwanie zakończone, zobaczymy. Dach, ostatnie szlify. A to był najszybciej zrobiony domek w moim życiu. Tu będzie komin. Trochę nie ten, ale tutaj rura pójdzie, jest git. Jest mega dobrze. Jeszcze nie skończyliśmy w sumie domku, bo nie, wiecie, niczego nie zrobiliśmy. Podłogi, a podłoga to fast, czyli też drewnianą chyba materiałów. Albo zrobimy taką, jaka jest. Czyli w sumie patrzcie. Cyk, cyk, cyk. Kurde. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Mega ładnie to wygląda według mnie. Jest to dobry patent na podłogę. Nie patrzeć, niestety nie mam już kamienia, dlatego musimy cyk, cyk, cyk. Zrobimy wzorek. Cyk, cyk, cyk. To jest jedno inaczej, trzeba to zmienić. Trzeba tak postawić. Dobra. Patrzcie, zrobiliśmy w cały dzień to, co chcieliśmy, to teraz co? Lecimy może do kopalni jakiejś. Tam była wcześniej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Fast, fast. Nie mam kobla, nieźle. Trzeba jakoś wykopać kobla, dobra. Robimy to. Szybko budujemy się w dół. Już kobel jest, patrzcie, kobel jest. Czyli jest dobrze, trzeba mi dwa wykopać i teraz wykopiemy się w górę po prostu. Dobrze, drewno jest. Fast. Patyki są. O. I kamień, idziemy kopać, nie wiem co. Tutaj coś. A domek jest, pierwszy challenge jest wykonany. Możemy w ogóle porobić to takie challenge. Załóżmy, mamy 10 minut. W ciągu 10 minut mam zrobić, o, no nie wiem, choćby właśnie domek jakiś, coś podobnego. No to mamy. Dzień mega długo jest. Okej. Nie przewidziałem tego. Mogą być zombiaki. Na faście kupujemy żelazo. Żelazo jest ważne, idziemy je przetopić. Może nic nie widzicie, sorry, przepraszam za to, ale musimy na faście to zrobić.
Idziemy przetopić, idziemy przetopić. Kurde, idziemy. Fast, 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 fast. Yo, ej, fast. Dawaj, mordo, ej. Yo, ej. Lecimy, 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 lecimy. Dajemy już nasz domek widać. Jest okej. I wciąż nocy nie ma, czujecie to? Jest to dość niespotykane. Już ma 10 minut odcinek. Ja pierdzielę. To nieźle, Piotr. Nieźle, nieźle. Nie wiem, ile ten, w takim razie to ile ta noc ma czasu. Fajnie by było wiedzieć, dobra. Włączymy sobie tylko po to, żeby wziąć... Kurna. Już sztandaru, nie obchodzi nas to zegar. Game mode, sur. Powoli będzie chyba noc tworzyć się. Tak. Jak zdobędziemy jeszcze diamenty, to będzie cud, ale pewnie już nie damy rady. Kuźwa, nie mam... Drewna. Drewna nie mam. Robimy to, robimy to, bierzemy drewno, fast. Jest drewno, jest drewno, jest drewno. Jest już połowa dnia. Strasznie długo. Strasznie długo. Teraz chyba nie popełnię tego samego błędu i zrobię sobie taki oto miecz. Raz, dwa. Dobra, i lecimy, lecimy, lecimy. Nie mam jedzenia. Dobra, walić to. Jak będzie ciemno, już cały będzie zegar, to znaczy, że kończymy odcinek. Dość szybko. O kurna. Dobra, wybuch. Nie jest źle. Żelazo. Jedno żelazo, kurna. Tu nie ma nic, nie ma nic. Kiedyś się w tyle Minecrafta wgrało, że wiedziało się, kiedy jest noc. Teraz o zombie. Dobra, wchodzimy. Bijemy się na bite. Zobaczymy, jak to będzie. W dół, w dół, w dół, w dół, fast. Nie ma tu nic. Tu niedobrze, gdzie tu nie ma nic. Mega długi odcinek, kurde. Mega długo. A to chyba dobrze tyle w ogóle. Ja nie wiedziałem na razie, że tak bardzo długo noc trwa. Noc.